Witajcie w kolejnym odcinku Faktów Czwórki Zostań w domu. W programie zobaczymy.
Prace z okazji Dnia Mamy z klasy 1b, karty pracy z okazji Dnia Mamy, życzenia Emilki, piękne prace plastyczne z 2A pod tytułem Majowa łąka, materiał dotyczący praw dziecka, wspomnienie z 2004 roku, 19. tydzień ogólnopolskiego czytania dzieciom, lokomotywa podczas ostatniego pikniku rodzinnego, komunikat o oddawaniu książek do biblioteki.
Kontynuujemy dalsze obchody Dnia Mamy. Otrzymaliśmy ciekawy materiał od klasy 1B.
Uczniowie klasy 1b z okazji Dnia Mamy mieli za zadanie przygotować dla swoich mam włoski chlebek focaccia, który dodatkowo miał być obrazem przygotowanym z warzyw. Chlebki były pyszne, a wyglądały jak prawdziwe dzieła sztuki. Zapraszamy do galerii i własnego działania.
Zobaczcie karty pracy dotyczące Dnia Mamy nadesłane przez uczniów.
Z okazji Dnia Mamy uczniowie przygotowali karty, w których pięknie napisali o swoich mamach.
Wysłuchajcie życzeń Emilki dla swojej mamy.
Życzę Tobie, mamo, zdrowia, szczęścia, radości, wszystkiego co najlepsze i samych pięknych chwil w Twoim życiu.
Otrzymaliśmy piękne prace z klasy drugiej A pod tytułem Majowa łąka.
Na początku maja uczniowie klasy 2A uczyli się o życiu na łące. Poznali wybrane gatunki zwierząt i roślin, które tam mają swój dom. W związku z tą tematyką dzieci przygotowały prace plastyczne pod tytułem Majowa łąka.
Z okazji Dnia Dziecka Emilka opowie nam o naszych prawach.
Cześć, zbliża się Dzień Dziecka. Życzę uśmiechu i radości. Wam, sobie, a nawet dorosłym, bo każdy ma w sobie coś z dziecka. Warto przypomnieć również o naszych prawach, które daje nam konwencja. Pamiętajcie, dobro dziecka jest najważniejsze. Dlatego mamy prawo do posiadania domu i rodziny, nauki i rozwoju zainteresowań, życia, szczęścia i radości, wypoczynku, opieki medycznej, tajemnic i prywatności, życia bez przemocy, zabawy i wyboru przyjaciół, pytań i wypowiedzi, poczucia bezpieczeństwa. Pozdrawiam wszystkich!
Mamy dla Was ciekawe wspomnienie z 2004 roku. Nauczyciele dzieciom. Zobaczcie.
Centralny Teatrzyk Dzieci Nieco Wyrośniętych ma zaszczyt przedstawić program Brzechwa dzieciom, nauczyciele uczniom.
Nudzę się. Nudzę się. W czasie deszczu dzieci się nudzą, to ogólnie znana rzecz. Choć mniej brudzą się i mniej trudzą się, ale bardzo nudzą się też. Żeby tak wróżką być.
A któż tutaj tak lamentuje?
Wróżka? A skąd ty się tu znalazłaś? O.
Pewna,
Była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada.
Niech pani nie myje się z rana, niech pani, pani kochana, no się podmucha i chucha, bo pani musi być sucha.
Jestem chora, a doktora słuchać trzeba. Chcę być sucha, będę sucha.
Suszyła się żaba, suszyła, aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho.
Nie uszło jej to na sucho.
Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież.
Proszę pana, niech pan słucha. Po południu przy zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Przywołano straż ogniową. Przecedzono wodę sitem. Ile ryb złowiono przytem.
Fe, nieładnie, któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie. Że woda w morzu jest sucha. Że wół, wół, wół. Wół jest lżejszy niż głód. O.
Że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota w wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał cię, wierz mi, więc czem prędzej się pobierzmy.
Właśnie piórka swe poprawiam. Nie chcę męża mieć ruskie. Co widzę? Wątróbka, ozorek. Ja do ust takich rzeczy nie biorę.
Kut, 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 kut.
Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka i kaczka. Zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze Księżki. W krainie Koa żył bardzo długi wąż boa, który przedziwnym trafem wspaniałym był kaligrafą. W wyspach Bergamotach podobno był kot. Widziano także osła. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś.
Powiem wam słowu kilka, co myślę o tym wilku. Ładny?
Papuszko, papuszko, powiedz mi coś na łóżko. Nic ci nie powiem. Idzie jeż, idzie jeż, może ciebie pokłuć też. Mam ja igły, ostre igły, żeby kłuć niegrzeczne szczygły. Jakie ma pan stopy duże, panie kangurze? Właśnie dlatego kangury w skarpetach robią dziury.
Z kąpieli każdy korzysta, więc mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpałam się w smole, a w poniedziałek w rosole.
Znano w świecie różne lisy. Był więc lis Ancymon łysy.
Nazywam się Bombi. Mam trąbę, która nie trąbi. Dlaczego? Nie bądź ciekawy, to moje prywatne sprawy.
Posłał kozioł koziołeczka po bułeczki do miasteczka. Koziołeczek ruszył w drogę, wtem się natknął na stonogę.
Taki tchórz, taki tchórz, ledwo wyszedł, wrócił już. Ładne rzeczy.
Jak mam uciec, ojcze drogi, Przecież sam.
Domowe w szkole, czy słońce, czy deszcz, przyjść może do ciebie, jeśli tylko chcesz. Przyjść może do ciebie, jeśli
Rozpoczyna się 19. Dzień Ogólnopolskiego Czytania Dzieciom. Posłuchajcie propozycji Oli i Dominiki.
Zapraszamy wszystkich do wspólnej zabawy z okazji Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom.
Nagrajcie wybrany fragment wiersza Juliana Tuwima Lokomotywa.
Przeczytajcie go sami lub wspólnie ze swoją rodziną.
Możecie się przebrać, przygotować scenerię i rekwizyty.
Im więcej szaleństwa, tym lepiej.
Puśćcie wodze fantazji.
Z waszych filmików zostanie zmontowany cały wiersz.
Jesteście ciekawi efektu? My też, więc do dzieła!
My też, więc do dzieła!
A szczegółowe informacje można uzyskać poprzez Librusa u pani Marzeny Bartuli i pani Moniki Kity.
Zobaczcie lokomotywę, którą mogliśmy podziwiać w czasie ostatniego pikniku rodzinnego.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale. Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem. I kręci się, kręci się, koło za kołem. I biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi. A dokąd, a dokąd, a dokąd? Jak to dokąd?
Przygotowujemy się do zakończenia roku szkolnego. Posłuchajcie komunikatu o oddawaniu książek do biblioteki.
Nieubłaganie zbliża się koniec roku szkolnego, dlatego przypominamy o kilku ważnych sprawach. W dniach od 1 do 4 czerwca należy zwrócić książki wypożyczone z biblioteki szkolnej. Książki należy zapakować do reklamówki, najlepiej przeźroczystej i odpowiednio opisać.
Wzór znajdziecie na szkolnej stronie www. Będą one odbierane przy wejściu od strony boiska. Pamiętajcie o maseczkach i zachowaniu dwumetrowego odstępu od innych. Od 8 czerwca odbywać się będzie zwrot podręczników według określonego harmonogramu, dostępnego w wiadomości, na Librusie i szkolnej stronie www.
Przypominamy o obowiązujących zasadach oddawania podręczników, do których należy się bezwzględnie stosować. Podręczniki należy oddać bez foliowych okładek. Wyjątek stanowią okładki przyklejane. Z podręczników należy usunąć wszelkie zapiski, fiszki, notatki, sprawdziany. Należy wygumować wszelkie wpisy ołówkiem. Należy usunąć dane osobowe ucznia. Należy dołączyć do podręczników językowych płyty CD, które są ich integralną częścią. Należy dokonać drobnych napraw, wyprostować rogi, zagięte kartki, podkleić rozdwajające się okładki i tym podobne. Sprawdzić, czy zestaw podręczników jest kompletny. Nie oddajemy katechizmów. Zwracane egzemplarze powinny wyglądać estetycznie. Mają być przygotowane do wypożyczenia we wrześniu.
Podręczniki należy zapakować do reklamówki, najlepiej przeźroczystej, opisać w widocznym miejscu według podanego wzoru. Książki zalane, zniszczone należy odkupić, szczególnie podręczniki z klas trzecich i szóstych, ponieważ były wydane nowe. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, możecie kontaktować się z panią Moniką poprzez dziennik elektroniczny lub mailowo. Mając na uwadze bezpieczeństwo nas wszystkich, bardzo prosimy o sumienne podejście do tematu.
Program prowadziła Tosia. Pa!